Jutro krzyczy do nas, siema, dzisiaj chwali nas po mordzie. Wczoraj to historia, tak jak za szerokie spodnie Teraz jedno liczy to żyć samym sobą w sodzie I w dalsze życiu już pisały się spokojnie Nawiązać dialog, rodziny nie wybierasz I nie jeden pewnie by chciał urodzić się jeszcze raz zawsze Może być gorzej, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma Bogaci szukają miłości, biednych, sześciach monetach Przeszedłem ten etap, wiem co z ludźmi robi pieniądz mają Za dużo tupak i uczucia szybko piętną Sprzedaj kul, daj, życia kolory bledną Jutro materialny raj, chętnie na miłość umienią że tego szukać i jak on nosi jasne Ile razy upasz, by odnaleźć równowagę Życie to skurwia, ze swoimi trzymasz tamę Jak masz miękkie serce, to obyś dupy nie miał szklane Dzisiaj na jutro pewnie czekam bez tachu Witam nie świt, witam go na luzaku Radości, łzy i smutku po Cały czas życiu stawiam czoła bez strachu Dzisiaj na jutro pewnie czekam bez stachu Witam świt, witam go na luzaku Radości łzy i smutku tu Cały czas w życiu stawiam czoła bez tak Los nierówno nas traktuje, rozdaje znaczone talie Tam dzieci, ojców zwiedzających zakłady karne Tocząc życiem walkę, zdala obfeszy ich karier Dajmy im siłę do pokonania wszelkich barier Nie bój się żyć normalnie, dziewczyno z patologii Wiem, że jest najłatwiej iść przez wytarte drogi. Jeśli nie miałaś nikogo, ja daję do mnie słowo. Świadomie robię to po to, żeby Cię wyciągnąć. I bez żadnego strachu nie to sobie do serca. Nie się płaczyć, czasami w każdym coś pęka. Kolejny dzień. Ciecz cudzienu szczął wieka zagubionym od narodzin, ciężko ze zdrogi do piekła Chcę ci dać połowę szczęścia, abyś powstał czym jest uśmiech Połowę wiary w siebie, to wszystko łatwiej pójdzie Lepszego życia dealer, przejmuje władzę nad mózgiem Ten rable czy rany, dziś jedziemy jednym wózkiem Dzisiaj na jutro pewnie czekam, bez strachu Witam mnie świt, witam go na luzaku Radość, łzy i smutku po Cały czas życiu stawiam czoła bez strachu Dzisiaj na jutro pewnie czekam bez stachu. Witam nie świt, witam go na luf Radości łzy i smutku puraku. Cały czas w życiu stawiam czoła bez dachu Stałe w moim życiu wielu amatorów szygów. Jak z dzień swój na przytup. Wtedy byłem dla nich śmieciem Nie chciałem wciągać cyfru Dzisiaj jadę w chórą, oni leżą, brudni od szyków Byli panami życia Przeszli trzymani w szachu. Chcieli że dłużej głosi w rozwoju stanęli ze strachu Częsamiast szczyt mają bliżej do piaku i już nie żałuję ich, choć potrzebowałem czasu. Wiem, nie widzisz tego, jeśli siedzisz w tym grubie Myślisz się wygasz trudnie i chociaż odpady w grupie Jak zbija w ciebie, że to nie jest kumpel, bo prawdziwie ja w ogień za tobą pójdzie Nic nie warte znajomości, podczas nie tracą wartość U mnie złudź mnie jak z rapem, nie ilość tylko jakość Bijam pionę ze strachem, czas lepsze życie zacząć On daje odwagę, by cały ten purdej ogarnąć Things go fast, stress is building our album Provoke those without dollars Stress is building our album Provoke those without dollars to dream Knowledge is king. king. Now, if I worry too much about my, my half nots, I might not recognize just what I've got. <laughs> uh, what can I say? What, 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 what can I say? Keep your head up and.